Dzień dobry wieczór, witam w S C P Unity, które niestety zostało anulowane, to znaczy nie będzie nowych wersji, ale zagramy sobie w to, co zostało do tej pory stworzone. Losowe ziarno, klucz biura, nie wiem, co to jest klucz biura. Nie mam po... Biura! <laughs> Biura przez zamknięte. <laughs> Co to jest? Tryb imersyjny? Nie, nawet nie wiem, co o co chodzi. Polskich znaków nie ma, ale tryb biura przez zamknięte, dobra. Wow, jak to wygląda fajnie. To, to jest Unity, to jest Unity. To jest wyższy w ogóle poziom gry, nie? To nie jest... To, to jest inny w ogóle silnik graficzny, o to chodzi zresztą właśnie, to, to jest Unity. I muszę przyciszyć tę grę, bo jest za głośna. Zdecydowanie jest za głośno. Ale muzyka jest też super. Świetna, świetna muzyka, podoba mi się. Let me y, ściszyć dźwięk. Może muzyka. O, muzyka tak na tyle. Zobaczymy. Tak w międzyczasie. Dobra, jeszcze troszeczkę dźwięk trzeba. Ja mi się wydaje, że tyle powinno być ok. No, może być w sumie. A jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. O. Jest git chyba teraz. Kurczę, jaka piękna grafika, jakie piękne ten. To jest Unity właśnie. Znaczy, no, Unity nie jest jakoś super moim ulubionym silnikiem graficznym, bo Unity jest zawsze strasznie, ma strasznie niską wydajność, to znaczy większość gier takich prostych robionych na Unity ma niską wydajność. Ale jak to wygląda? Jak to wygląda? Wow. Wow. Jakie to jest piękne. Ja tu mogę... Pytanie, czy ja mogę coś... Co, nie wiem, to jest mój celownik? sto siedemdziesiąt trzy, jakie to jest fajne. Jak to mi się podoba. Pod F pięć zapis? Jest! Dobrze. Dalej, a pod F sześć jest wczytanie? Nie. Wow. Wow. Ale jakie to jest super. Dlaczego to usunęli? Dlaczego? Ale przecież to jest, to jest świetne. Tutaj była przechowalnia sto siedemdziesiąt trzy najwyraźniej. Jeszcze się cofnę troszeczkę. Bo tutaj z tym hopem nic nie mogę zrobić niestety. A czy tutaj coś jeszcze było? Okej, drzwi otwierane. Szafka jakaś. Strasznie ciemno jest, ale to akurat dobrze, bo ta gra jest naprawdę... Jaka to super gra. Nie wiem, co to coś będzie...
This is Cornelian. How many people are still unaccounted for?
At least half. Everyone from the upper levels has been cleared.
Only a few missing. We have most of the security and research teams here. Most of the people that are missing are from the lower levels.
Wow.
Do we know which objects have
Wow.
We have multiple accounts for S C P one oh six and one seven three.
Dobra, dobra.
We have only heard a single
Zostawmy sobie to. Ale jakie to jest niesamowite. Jak to wygląda doskonale. Nie spodziewałem się, bo ja, ja wiedziałem, że ta gra wygląda całkiem nieźle, ale nie spodziewałem się, że aż tak dobrze. Jeszcze nie. To jest mrugacz. Okej. Ciekawy model mrugacza w tej grze jest. Ale jak to... Kurczę. Jak to wygląda? Co to jest? Kurczę, no, powiem wam tak. Chciałem z tego, chyba z tego zrobię serię. To jest prawda alfa i podobno nowych wersji nie będzie, ale zrobimy z tego serię, zrobimy. Ta gra po prostu wygląda zbyt dobrze jak dla mnie. Zbyt dobrze. Oczywiście jeszcze zależy, czy będzie to coś do jakiś gameplay czy powstanie, ale na razie jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym. Jestem bardzo pozytywnie, wszystko wygląda, pięknie wygląda po prostu ta gra, no pięknie, no co, co mam innego powiedzieć, bardzo ładna jest. Może zamknę sobie te drzwi. Mam łom? Nie mogę... A dlaczego nie mogę podnieść łomu? Halo? Jest gro. Okej, okay, tu chyba jakąś kartę bym potrzebował. Ciekawe, czy mam quick sloty. Tu mogę sobie oczywiście, o, ekwipunek, wybierać klucze, ekwipunek, klucze, ciekawe. Mogę wziąć dwanaście itemów, czyli standardowe jak w Containment Breachu. Containment Breachu, tak, to mogę zaakcentować. Containment Breach. Yy, dobra, chyba tutaj nic nie ma do zrobienia. Ej, w ogóle zauważcie, zauważcie takie coś, że jeżeli nie walczymy ze sto siedemdziesiąt trzy, to nie mrugamy. To jest ciekawe. Nie mamy tego wskaźnika mrugania. A to jest, to jest akurat ciekawy zabieg. Troszkę dziwny moim zdaniem, ale na pewno będzie w gameplayu będzie ciekawy. Muzyka też to jest taka, to jest... Naprawdę, to ja się strasznie jaram, strasznie się tą grą jaram. Wiecie co, może jednak troszeczkę sobie ją rozjaśnimy, troszeczkę, żebyście też coś widzieli. Ja widzę, że to ja rozjaśnienie mało daje. Wow.
Jakie to jest kozackie. Muzyka jest... Naprawdę, ta gra jest świetna, doskonała. Na razie nie wiem, co się, co się w tej grze robi oczywiście, ale pod względem graficznym i muzycznym, udźwiękowieniem, to to kusiła jest naprawdę master level. A ja miałem swoją okazję grać... Okej, to są podzielone na, na obszary, są podzielone te, te miejsca. Żeby nie było za bardzo obciążenia dla komputera, to jest podzielone na klastery. Tesla Gate. O kurde, tak to wygląda. Okej. Okay. Dobra, okej. Tu jakiś ten. Jesteśmy w placówce czterdzieści osiem, okej. To troszkę inna niż zwykle. Chociaż te placówki to generalnie różnie, różnie, różnie są. Bo z tego co kojarzę, to sto siedemdziesiąt trzy powinno być akurat w, w placówce dziewiętnastej, z tego co, ośrodku dziewiętnastym się powinien znajdować sto siedemdziesiąt trzy. Więc troszkę inaczej. Ale kurczę, naprawdę, to jak, jak, ja, ja miałem okazję widzieć tę grę kiedyś. Co to jest? Jakaś kamera? Biura, na razie nic nie, nie, nie zebraliśmy. Troszeczkę takie, no troszeczkę takie coś czuję, że, że troszeczkę pomijamy rzeczy, skoro nic nie zebraliśmy jeszcze. Ale to jest zupełnie inny poziom, nie? To jest inny poziom rozgrywki. Nawet nie ma co porównywać do, do gier, które grałem wcześniej, pod względem w sensie S C P-ków, które grałem wcześniej. Liczę, że Recontained będzie też na tym, na, na podobnym poziomie. Bo oczywiście grałem w Secret Laboratory kiedyś, ono chyba też jest na Unity, z tego co kojarzę. Ale dajcie spokój, Unity, Secret Laboratory nawet nie, nawet się pod względem graficznym, to to jest kilometry, kilometry dalej za, za, za tą grą. Jak na razie tak uważam po prostu. Zobaczymy, jak gameplay będzie, bo to wiecie. To, że gra jest piękna, to jedna sprawa. Ale jeszcze przychodzi do tego kwestia gameplayowa. Ym, oczywiście konsolę mamy. Konsolę pewnie na Unity powinny być nawet... No właśnie, pod Unity nawet mam pięknie pokazane, yy, jakbym chciał używać yy, kom-, komendy po prostu. Chociaż jedna, jest jedna rzecz, której się boję. Że wyskoczy na mnie sto sześć. Bo sto sześć może być w tej grze bardzo yy, niefajny. Ja słyszałem, co on potrafi robić ogólnie, tak mniej więcej, co on potrafi robić w tej grze. Yy, na razie wam o tym nie będę mówił, powiem dopiero jak go spotkamy, ale słyszałem, że jest strasznie potężny. Okej. Okej, okej, okej.
Wow, wow, Tesla tam była. O, difficulty normal, oj to... Troszeczkę chyba jednak nie chciałem normalu, chciałem grać na easy. No dobra, idziemy poziom wyżej. Kurczę, jak to ulepszarka to wygląda tej, w tej grze, ja nie mogę. Jak to jest wszystko pięknie zrobione z pasją. Yy. A nie, dobra, wiem, wiem, wiem gdzie jesteśmy. Tutaj był mrugacz. Już go tutaj nie ma. Dobra. Czy my, czy my jesteśmy w tym samym miejscu? Nie, nie, nie. Jesteśmy w innym miejscu. Z jakiś... Kurczę. Są rzeczy w ogóle w tym... W tej placówce. Na razie jeszcze nie mam żadnego itemu. Okej, to jest jakiś esepek. Metki. Ło! Uhohoho, to jest taki normalnie tego. No to ciekawe akurat. Pick up. Mm, tutaj, kodek. sto trzydzieści jeden. Of your application? Nie, to, to jest... A to nie, to nie, to, to jest jakieś przyjęcie, to jest, to nie, nie, nie. Ma, co? Czekajcie. Mapa? Status? Co jest? Ta gra jest... Hmm. To jest... Jaki to jest? To jest safe. Harmless anomaly, czyli nie, czyli niegroźne. Jak harmless, no to, to, to co? Oj, potrzebuję keycard, żeby to dostać, szkoda. Szkoda, szkoda. Ale harmless anomaly. Czyli no niegroźna jakaś tam anomalia. Nie mam jeszcze ani jednej, nie mam jeszcze żadnej keycardy, nawet takiej najsłabszej. Tutaj może... Okej. Okej, ta Tesla wygląda, ta jest ciekawa. Dobra. W tej grze wszystko jest ciekawe jak na razie, wszystko jest w tej grze ciekawe. Ale jest naprawdę podjarany, podoba mi się ta gra. Nie sądziłem, że ona jest tak super zrobiona. Tak jak mówię, ja, ja widziałem tą grę kiedyś, jeszcze w takiej poprzedniej wersji i wyglądała... To, to tak po prostu wyglądała bardzo. A to, co teraz zostało, to, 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 co jest teraz, to jest w ogóle inny poziom, nie? To jest zupełnie inny poziom. Okej, byliśmy sobie ta... O! sto sześć.
Dobra. Ło kurde. <laughs> sto sześć. Dobra. Okej, przebiegniemy sobie obok niego. Ej, ale sto sześć, sto sześć to by, to by mocny. U nas jeszcze nie było, nie? Ta. O kurczę, ale sto sześć to był niezły. Czy wygląda to miejsce tak samo? A to jest inne, tak, to jest inne miejsce, dobra, dobra. Yy, Okej. To jest jakiś S C P? Okej. Okay. Placing memorials, writing letters, graffiti, coś tam, coś tam. If you find yourself growing attached to an S C P object, please report to your supervisor to find... No. Okej. To jest chyba jakiś S C P. Use argon. Empty argon canister. Co to jest w ogóle? Chambers running out of argon. Talk to the S C P... A... Ulepszarka. Okej. Czy musimy pogadać z ludźmi od ulepszarki, okej. Okej, to są jakieś, jakieś questy w ogóle. Co to jest? Co to jest? Okej. To jest jakiś kolejny S C P klasy safe. A się tu znajduje. Ale chyba... Chyba się do niego nie dostaniemy, okej. Tu chyba też coś jest. Czy, co, co? Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Coś, coś, coś. Wow, kurde, wystraszyłeś mnie. Mrugacz. Wyglądasz dziwnie w tej, w tej wersji gry, ale... Ale się uspokój. Hmm, gdzie może być jakaś karta? Gdzie jest karta? Chyba tutaj nie znajdę żadnej karty. A to jest ciekawe, naprawdę, cieka-, cieka-, bardzo ciekawy sposób tej działania. Tu zamknięte, ta. A już to powiem tak, sto sześć może być duży problem.
Bo tak... E, a czekaj, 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 czekaj. O kurczę, ale to jest super. Pokazuje nam, no w końcu nie będę się tak gubił, bo pokazuje nam rzeczy. Dobra. Ale to jest naprawdę imponująca gra. Tutaj nic nie mogę zabrać, bo muszę patrzeć, co ja mogę zbierać w ogóle. Pytanie, czy jakbym się dał złapać przez sto szóstkę, to jest to, to jest to miejsce, tu byliśmy. Bardzo ładne zresztą. Ale tu chyba nic nie mogę zrobić. A może? Okej, dobra, ej, ej, wait, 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 wait.
Sublevel two.
Hmm. You cannot save at... Co? Saving, okej. Idziemy sobie do góry. To or...
And arriving at sublevel one.
O kurde. Light Containment Zone Sublevel one. Ja cię chwyca. Jakie to jest epickie. I to, a to, to, to czemu, czemu to jest core room? To jest jakby ten łącznik między innymi tymi. Staff office. Tu może być karta jakaś. Ok? Archival storage. Czy jakieś ym, archi no, archiwa. I jakiś staff office, że no. No wiecie, biura, biura załogi. Jakieś wzory matematyczne tu są. Co to jest? To ja się już nie dziwię, czemu tak bardzo ludzie byli smutni, że nie będzie tego Unity. To jest Archival Storage, a to jest... Pójdźmy sobie do, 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 do storage'a najpierw. Bo liczę, że jak jest storage, to może być jakaś karta. Yy, tu są jakieś grzejniki, jakieś kosze. Są drzwi, ale akurat tych drzwi nie mogę otworzyć. To jest w końcu coś innego, nie? To jest w końcu coś innego. Okej. Under construction. A, i to chyba już, to już nie powstanie chyba. Okej, winda. Chyba zjeżdżamy do archiwum, mi się wydaje. Albo, albo do góry, albo w dół, tylko nie wiem, gdzie jedziemy. Mm. Eee. Hmm. No, chyba nie było zbyt... O kurczę, dokumenty S C P-ków różnych tu są. Czym ty jesteś? Czekajcie. Mamy coś takiego tutaj?
Czy ty możesz być S C P pięć pięć trzy? Jesteś teoretycznie klasy safe. dziewięć osiem trzy. Mamy dziewięć osiem trzy? Jest małpka. I ona jest takiej klasy też safe. Okej. Co to, co ona robi? Y, each verse sung by appears to age the owner of the item at what Okej. Okay. Ło, ho, ho, kurde. Ja cię <laughs> wystraszyłem.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. With you. Ding ding ding, it's your birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday
Okej.
with you. Ding ding ding, it's your birthday.
Chyba to był zły. Zła decyzja. Żeby to, żeby ją słuchać. Ale chyba jest źle. O kurde, to chyba nie był dobry pomysł. Wow. Coś chyba jest nie tak. Okej. Dobra, zobaczę, co to jest. Candy. Yy. Jak mam to użyć? Use item. Okej. Hmm, nic się nie stało. Ja mogę uznać, że, że to nie było złe. No dobra, na ten odcinek to było na tyle. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się w następnych odcinkach. No i cześć.